Dzisiejszy odcinek to historia seryjnego mordercy Andrew Urdialisa. Ten zbrodniarz był inspiracją dla wielu autorów książek oraz reżyserów filmowych produkcji. Być może ktoś z Was czytał Dziewczynę z domu na drzewie? To historia jedynej ocalałej ofiary tego mordercy. W 2019 roku powstał również film dokumentalny pod tytułem Wyznania seryjnego mordercy. Kim był Andrew Urdialis? Poznajcie jego historię. Kiedy w 1997 roku Andrew Urdialis przyznał się do swoich zbrodni, policja nie chciała dać wiary w jego słowa. O jednej z tych zbrodni w ogóle nikt nie słyszał, a kolejne dwie zalegały w policyjnym archiwum z pieczątką niewyjaśnione. Były żołnierz piechoty morskiej przez wiele lat mordował, a śledczy nie potrafili wpaść na jego trop. To było wieczorem 14 kwietnia 1996 roku. 25-letnia prostytutka Laura Uliaki wsiadła do samochodu i udała się pod wskazany adres, gdzie miał czekać na nią kolejny klient. Kobieta wyruszyła z Hammond w stanie Indiana nad jezioro Wolf Lake nieopodal jeziora Michigan. To urocze miejsce na granicy stanów Indiana i Illinois, zawsze pełne turystów. Laura dotarła na miejsce punktualnie, ale klienta nie było. Zjawił się po kilku minutach. Nieznajomy przywitał się i po chwili wyjął z kieszeni pistolet. Bez ostrzeżenia oddał strzał w głowę prostytutki. Nie miała szans. Padła martwa na ziemię. Wtedy sprawca ją rozebrał, a nagie zwłoki wrzucił do jeziora. Rzeczy osobiste i ubrania wyrzucił. Dryfujące ciało odnaleźli przypadkowi ludzie. Wezwali policję, ale ta mimo wielkich starań nie wpadła na trop mordercy. Sprawa trafiła do szuflady. Od tych wydarzeń minęły 3 miesiące. W Illinois ponownie wyłowiono ciało młodej kobiety, tym razem z rzeki Vermilion w hrabstwie Livingston. Stało się to 14 lipca 1996 roku. Ofiarą ponownie okazała się prostytutka, 21-letnia Cassandra Krum. Tym razem policja wpadła na pewien trop. Kilka osób widziało bowiem zamordowaną kobietę w towarzystwie nieznanego mężczyzny. Oboje przebywali w jednym z barów w Hammond. Chwilę rozmawiali, po czym odjechali samochodem. Była to półciężarówka, pick-up.
Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci młodej dziewczyny był strzał w głowę z bliskiej odległości. Ponadto na jej ciele ujawniono rany kłute na klatce piersiowej oraz głowie. Ogólnie ujawniono 7 śladów po dźgnięciu nożem. W dodatku sprawca skleił nogi ofiary taśmą klejącą, a ręce spiął kajdankami. Usta denatki zaklejone były taśmą izolacyjną. Niestety i tym razem sprawcy nie udało się ustalić. Nikt nie rozpoznał również samochodu, jakim się poruszał. 2 sierpnia, zaledwie 2 tygodnie później, z jeziora Wolf Lake wyłowiono ciało 22-letniej mieszkanki Chicago. Lynn Huber również pracowała jako prostytutka. Jej nagie ciało dryfowało dokładnie w tym samym miejscu, w którym odnaleziono zwłoki Laury. Policja, tak samo jak w pierwszym przypadku, i tym razem nie odnalazła ubrań i rzeczy osobistych ofiary. 14 listopada 1996 roku śledczy Wydziału Narkotykowego obserwował dom w Hammond, w którym dochodziło do handlu krakiem. Ale jego uwagę przykuło zupełnie inne wydarzenie. W pewnym momencie na ulicy zatrzymał się samochód, amerykańska półciężarówka. Kierowca wysiadł i podszedł do stojącej na ulicy prostytutki. Aby nie zdradzać swojej obecności, wezwał przez radio oznakowany patrol, aby sprawdził mężczyznę z pick-upa. Kierowcą okazał się Andrew Urdialis. Przedstawił się jako były Marines, ale podczas kontroli funkcjonariusz zauważył, że między fotelami znajduje się pistolet. Szybko zareagowano na niebezpieczeństwo. Policjanci wycelowali broń w stronę kierowcy i kazali mu wysiąść z samochodu. Urdialis zachowywał się spokojnie. Wykonywał wszystkie polecenia i nie stawiał oporu. Pistoletem, jaki znajdował się w kontrolowanym samochodzie, okazał się chromowany rewolwer o krótkiej lufie, kaliber 38. To właśnie po strzałach z broni takiego kalibru zginęły 3 prostytutki. Z racji tego, że mężczyzna nie posiadał zezwolenia na posiadanie broni palnej i nie potrafił wyjaśnić, skąd ją ma, został zatrzymany. Śledczy z Wydziału Zabójstw ciągle pracowali nad sprawą 3 morderstw. Wtedy jeszcze nikt ich ze sobą nie łączył, choć podświadomie jasnym było, że jest to sprawka tego samego mordercy. Zabezpieczony samochód był nieskazitelnie czysty. Na zewnątrz, jak i w środku wyglądał tak, jakby dopiero wyjechał z salonu. Poza rewolwerem w skrytce były tylko rolki taśmy klejącej i nic więcej.
I właśnie to połączenie wzbudziło podejrzenia. Taśma, broń kalibru 38 i prostytutka. Ale śledczy nie znaleźli najmniejszego dowodu na to, że Andrew Urdialis ma cokolwiek wspólnego z zabójstwami młodych kobiet. Po kilku godzinach mężczyzna został zwolniony, a śledczy liczyli na to, że badania balistyczne pozwolą odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Jednak to proces długotrwały, a bez dowodów nie można było nikogo pozbawić wolności. Po kilku tygodniach przyszedł raport balistyczny, który wskazywał jednoznacznie, że zabezpieczona broń nie była tą, którą wykorzystano podczas zabójstw. Andrew Urdialis odszedł wolny, ale na kolejne spotkanie ze stróżami prawa nie czekał długo. 1 kwietnia 1997 roku ktoś wezwał patrol policji do awanturującego się mężczyzny. W motelu American prostytutka domagała się zapłaty z góry, co nie spodobało się jej klientowi. W rozmowie z funkcjonariuszami opowiedziała, że już kiedyś spotkała się z tym mężczyzną i podczas spotkania kazał jej robić dziwne rzeczy, które wydawały się nienormalne. Gdy dopytywali o szczegóły, kobieta wyjaśniła, że mężczyzna chciał, aby udawała martwą i skrępowana miała pojechać z klientem nad jezioro Wolf Lake. Niestety i tym razem skończyło się na pouczeniu. Ale podczas sporządzania raportu z tej interwencji jeden z policjantów natrafił na skargę napisaną w listopadzie 1996 roku. Dotyczyła tego samego mężczyzny. Ktoś powiadomił, że Urdialis posiada broń palną, którą obchodzi się nieostrożnie w miejscu publicznym. Notatka trafiła do Wydziału Kryminalnego w Hammond oraz policji w Chicago. Jako że linia jeziora Wolf Lake wyznacza granicę między stanami Illinois i Indiana, postanowiono sprawdzić szerszy obszar, skupiając się na nierozwiązanych sprawach o morderstwo. Śledczy z Chicago poprosili o przesłanie zabezpieczonej broni, jaką posiadał podczas kontroli drogowej Urdialis. Ponownie zbadano broń, ale tym razem w specjalistycznym laboratorium w Chicago. Ku zaskoczeniu śledczych z Hammond, tym razem okazało się, że broń, rewolwer kaliber 38, pasuje i nie ma najmniejszych wątpliwości, że to właśnie z niego oddano śmiertelny strzał do Laury Uliaki. Jak to się stało, że pierwsze badanie wykazało coś zupełnie innego? Prawdopodobnie, bo to nieoficjalna wersja, w trakcie analizy zaginął wynik badań, a pracownik, chcąc ukryć ten fakt, sporządził kłamliwy raport. Niestety nie wiadomo, czy poniósł za to konsekwencje. Wiadomo za to na pewno, że Andrew Urdialis mieszkał z matką w Chicago. Po tym, jak został wyrzucony z wojska, zatrudnił się jako ochroniarz w sklepie odzieżowym.
22 kwietnia 1997 roku śledczy zdecydowali się odwiedzić podejrzewanego. O godzinie 9 rano wyszedł z mieszkania, a pod domem czekał na niego radiowóz. Funkcjonariusze zaprosili go do środka i wyjaśnili, że chcą z nim porozmawiać na temat zabezpieczonej broni. Urdialis wydawał się zaskoczony tym, co usłyszał. Tłumaczył, że sprawa została już wyjaśniona i nie ma nic więcej do dodania. Ale śledczy nalegali, aby pojechał na przesłuchanie i odpowiedział na kilka dodatkowych pytań. Policjanci w gruncie rzeczy potrzebowali odpowiedzi tylko na jedno pytanie, aby mieć pewność, że mają w rękach seryjnego mordercę. Mianowicie od kiedy był w posiadaniu rewolweru. Andrew nie kłamał. Być może wierzył, że badanie, które dało negatywny wynik balistyczny, było wciąż aktualne. Wyjaśnił, że kupił go 5 lat wcześniej w sklepie z bronią palną za $300. Wyjaśnił również, że nigdy nikomu jej nie użyczał, nie pożyczał i nigdy nie zdarzyło się, aby broń zaginęła. Następnie śledczy pokazali mu zdjęcia Uliaki, Korum i Huber. Urdialis stwierdził, że żadnej z nich nigdy nie widział. Wtedy oficer Krakowski i jego partner oficer McGrath wyjęli z akt kolejną kartkę. Było to badanie balistyczne wykonane w laboratorium w Chicago i dla pewności potwierdzone w innym, niezależnym laboratorium. Kolejne dokumenty, które lądowały przed oczami podejrzewanego, potwierdzały, że każda z tych trzech kobiet zginęła ze strzału z tej konkretnej jednostki. Widząc materiały dowodowe, Urdialis wstał, rozpiął krawat i powiedział, że dziś do pracy już nie pójdzie. Później usiadł wygodnie i zaczął opowiadać swoją wersję wydarzeń. Przyznał, że skłamał podczas przesłuchania. Faktycznie znał Laurę Uliaki. Poznał ją zimą 95 roku. Nie byli parą, ale spotykali się, aby spędzić razem miło czas. Często pick-upem jeździli nad jezioro Wolf Lake, gdzie spali pod namiotami. Tak właśnie miało być w kwietniu 1996 roku. Według podejrzanego para jechała nad jezioro, ale w pewnym momencie rewolwer wysunął się ze schowka. Laura zobaczyła to i wszczęła awanturę. Wtedy broń trzymana przez Andrew przypadkowo wypaliła, trafiając w dach samochodu. W tym momencie kobieta chciała mu ją wyrwać, ale gdy jej się to nie udało, wysiadła z samochodu i pobiegła w stronę jeziora. Wtedy wystrzelił w jej kierunku kilka razy. Uliaki padła na ziemię i nie dawała znaków życia. Wtedy przeciągnął ją i wrzucił do jeziora. Wcześniej zdążył ją rozebrać, a ubrania i rzeczy osobiste zabrał ze sobą. Ponoć pozbył się ich w drodze do domu.
Cassandrę Corum znał od około 2 lat. Ostatni raz spotkał ją w barze w Hammond. Zaproponował jej wypad nad jezioro Wolf Lake, ale podczas dojazdu na miejsce między nimi wybuchła awantura. Według sprawcy tak bardzo go to zdenerwowało, że uderzył pięścią w twarz swoją pasażerkę. Cassandra mu oddała, co jeszcze bardziej go rozwścieczyło. Wywlókł kobietę z samochodu i zerwał z niej ubrania. Wcześniej związał jej ręce za plecami. Wtedy się uspokoiła. Na jej twarzy sprawca dostrzegł paraliżujący strach, co mu się bardzo spodobało. Zakneblował jej usta taśmą izolacyjną, a nogi owinął taśmą klejącą. Po wszystkim wrzucił ją na tylną kanapę i woził około 2 godzin bez celu. W końcu zatrzymał się i wyciągnął rozebraną i skrępowaną kobietę z samochodu. Wyjął rewolwer i bez słowa strzelił, ale jego złość nie ustała. Dlatego po wszystkim zadał jej kilka ran nożem. Ciało zrzucił z mostu do rzeki. Tak samo jak w przypadku pierwszej ofiary, również tym razem ubrania wyrzucił w drodze do domu. Ciekawym było zachowanie sprawcy po drugim morderstwie. Na wieść o zaginięciu Cassandry skontaktował się z jej przyjaciółką i angażował się w poszukiwania. Rozwieszał plakaty, rozdawał ulotki. Lynn Huber poznał w 1996 roku. Spotkali się 2 razy. Za trzecim razem zauważył ją na chodniku. Niosła coś w czarnym worku na śmieci. Widząc dziewczynę, postanowił zaproponować jej pomoc. Kobieta się zgodziła, ale sprawca za pomoc zażądał seksu. Gdy Lynn Huber odmówiła, Andrew wyjął swój rewolwer i strzelił jej w głowę. Następnie ukrył ciało w samochodzie i pojechał nad jezioro. Tam ją rozebrał, ale gdy zsuwał jej spodenki, ukuł się agrafką, której nie zauważył. To rozzłościło go tak bardzo, że dźgnął ją kilka razy nożem w plecy. Potem znów strzelił, a ostatecznie ciało wrzucił do wody. Śledczy starali się ustalić motyw tych zbrodni. Sprawca nie krył tego, że widok błagającej o życie kobiety bardzo go podnieca. Do tego dochodziła złość, którą tłumił w sobie na długo przed tym, jak spotkał swoje ofiary. Oficerowie McGrady i Krakowski wiedzieli już, że złapali seryjnego mordercę. Sprawy morderstw mogły być w końcu wyjaśnione. Do sfinalizowania przesłuchania potrzebny był tylko jeden podpis zatrzymanego. Funkcjonariusz podsunął mu dokument do podpisu, a ten go odsunął od siebie i zapytał, czy to już koniec na dziś? To pytanie zmieszało śledczych, którzy nie ukrywali zdziwienia. Wtedy Andrew Urdialis powiedział, że jeszcze nie skończył. Sprawca miał jeszcze wiele do powiedzenia, ale o tym za moment. Pozwólcie, że najpierw go troszkę przedstawię.
Andrew Urdiales urodził się 4 czerwca 1964 roku w Chicago. Ukończył szkołę w 1982 i zaciągnął się do piechoty morskiej. Nie miał zbyt wielu kolegów. W szkole uważany był za dziwaka, który zawsze trzyma się z dala od innych. Jednak z tego powodu nigdy nie był szykanowany, raczej omijany wielkim łukiem. Mało kto wiedział, że jego zachowanie wynikało z sytuacji w domu. Był wychowywany twardą ręką. Można powiedzieć, że rodzice się nad nim znęcali zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W dodatku jego starsze rodzeństwo wykorzystywało go seksualnie, szczególnie kuzynka i siostra. Jako żołnierz trafił do Kalifornii, gdzie przeszedł szkolenie radiooperatora. Szkolenie spowodowało, że w latach 90-91 trafił na front wojny w Zatoce Perskiej. Trauma z dzieciństwa spowodowała, że chłopak zaczął słyszeć głosy. Później zaczął z nimi rozmawiać w wymyślonym przez siebie języku. Wkrótce po wojnie w 1991 roku został zwolniony z wojska. Powodem była niepewność w podejmowaniu decyzji i nieufność do niego innych żołnierzy. To była jednak oficjalna wersja, bo prawdziwa przyczyna zwolnienia była zupełnie inna. Podwładni zauważyli, że ma problemy psychiczne. Andrew wrócił do Chicago, gdzie rozpoczął leczenie w klinice psychiatrycznej. Podczas jednej z sesji jego psycholog polecił mu, aby znalazł sposób na rozładowanie emocji. Miał je wyrażać bardziej otwarcie, a nie tłumić w sobie. 2 dni później zginęła Laura Uliaki. Ale spokojnie, nie obwiniajmy lekarza. Już wtedy Urdiales miał na koncie morderstwa. Seryjny morderca kontynuował swoją opowieść. Wyznał śledczym, że 18 stycznia 1986 roku na kampusie w Kalifornii zabił po raz pierwszy. Tego dnia około godziny 22:30 ochroniarz zauważył coś leżącego na środku parkingu. Jako że studenci często robili mu żarty, pomyślał, że i tym razem ktoś wpadł na dziwny pomysł. Słabo oświetlony parking był pusty, a to, co leżało na środku, wyglądało jak manekin. Ale gdy podszedł bliżej, zauważył kałużę krwi i ciało młodej dziewczyny. Była nią Robbie Brandley, 23-letnia studentka architektury. Sprawa była o tyle zagadkowa, że chwilę przed godziną 22:30 kobieta wyszła z koncertu, jaki odbywał się na terenie kampusu. Ofiara została zadźgana. Rany kłute znajdowały się na jej brzuchu, plecach i szyi. Sekcja zwłok wykazała 41 ran.
Poza tym na miejscu zbrodni nie znaleziono żadnych użytecznych wskazówek, żadnych odcisków palców, narzędzia zbrodni, włókien, włosów, śladów DNA. Ponieważ sukienka ofiary była podciągnięta do góry, pojawiły się podejrzenia, że mogło to być przestępstwo na tle seksualnym, ale nie było śladów gwałtu. Jako motyw wykluczono również rabunek, bo obok ciała leżała torebka z całą zawartością. Sprawca przyznał się, że popełnił zbrodnię, bo był zły na znajomych. To był powód, dla którego zamordował przypadkową kobietę. Kolejny raz uderzył 17 lipca 1988 roku. Tym razem jego ofiarą była 29-letnia prostytutka Julia McGee. Umówił się z nią na spotkanie sponsorowane i zabrał ją na teren jednej z budów. Gdy dojechali na miejsce, kazał jej wysiąść z samochodu. Gdy sam wyszedł, bez słowa oddał do niej strzał, trafiając w głowę. Przy zwłokach policja odnalazła łuski kalibru 45. Jednak tym razem morderstwo go nie zadowoliło. Ponoć broń wypaliła zbyt cicho i było zbyt spokojnie. Nie poczuł żadnych emocji. Ciało zapakował do samochodu i pojechał do pobliskiego baru na piwo. Później porzucił zwłoki w lesie. 25 września 1988 roku zaproponował 31-letniej prostytutce Mary Ann Wells spotkanie. Zabrał ją za miasto w okolice San Diego. Podczas seksu wyciągnął broń i strzelił jej w głowę. Po wszystkim wyrzucił jej ciało w dzielnicy przemysłowej. To był pierwszy raz, kiedy popełnił błąd. Wraz z ciałem wyrzucił zużytą prezerwatywę. Na tej podstawie ustalono DNA ofiary oraz nieznanego mężczyzny. 16 kwietnia 1989 roku Andrew Urdialis zabrał z ulicy 20-letnią prostytutkę Tammy Erwin. Odjechali kilka kilometrów. Oboje znali się już wcześniej. Andrew kilka razy korzystał już z jej usług. Podczas stosunku sprawca zastrzelił ją. Następnie wysiadł z samochodu i oddał jeszcze kilka strzałów. 27 września 1992 roku Andrew Urdialis jechał samochodem, kiedy zauważył stojącą przy przystanku autobusowym młodą dziewczynę. Zatrzymał się i zapytał, czy potrzebuje podwózki. Na jej nieszczęście spieszyła się na nocną zmianę w szpitalu, a dosłownie przed chwilą uciekł jej ostatni autobus. 19-letnia Jennifer skorzystała z podwózki. Dziewczyna nie czuła się zagrożona. Mężczyzna wyglądał na miłego, nawet lekko przestraszonego. Nie podejrzewała, że jest niebezpiecznym przestępcą. Jak powiedziała, miałam tylko sekundy na decyzję. Miałam 19 lat, nie myślisz wtedy o konsekwencjach. Pomyślałam tylko, jeśli nie pójdę do pracy, stracę ją.
Andrew zawiózł ją do pracy, a po drodze próbował się z nią umówić na randkę. Dziewczyna nie była zainteresowana, ale dla swojego spokoju podała mu fałszywy numer telefonu. Tego samego dnia Andrew usiłował się do niej dodzwonić, ale numer był błędny. To go zezłościło. Postanowił zaczaić się na nią. Doskonale wiedział, że o 6 rano kończy zmianę, więc będzie wracać do domu. Gdy dziewczyna wyszła z pracy kilka minut po 6, pod drzwiami czekał już adorator. Powiedział, że nie mógł pozwolić, aby sama wracała do domu po całonocnej pracy. Dlatego chce ją odwieźć do domu. Jennifer się zgodziła, ale Andrew miał zupełnie inne plany. Podczas powrotu wyciągnął broń i skierował lufę w stronę dziewczyny. Następnie złapał ją za włosy i uderzył z całej siły jej głową o deskę rozdzielczą. Po chwili skręcił z głównej drogi i dojechał na zupełne odludzie. Tym razem jednak działał inaczej niż zazwyczaj. Najpierw usiłował wykorzystać dziewczynę seksualnie, ale nie mógł osiągnąć erekcji. Dlatego zaczął ją dusić. Gdy straciła przytomność, poczekał, aż się ocknie. Wtedy zerwał z niej całe ubranie i kazał wejść do bagażnika. Gdy odjechali, dziewczyna zaczęła manipulować przy zamku. W końcu udało się go otworzyć. Wyczekała moment, kiedy auto zatrzyma się na światłach. Wtedy podniosła klapę bagażnika i wyskoczyła na ulicę. Widząc to, sprawca odjechał z piskiem opon, nawet nie usiłując gonić niedoszłej ofiary. Kilka dni później sprzedał samochód i wrócił do Chicago. Jennifer zgłosiła się na policję, ale funkcjonariusz jej nie uwierzył. Twierdził, że jest prostytutką i padła ofiarą oszustwa. Prawda wyszła na jaw dopiero po kilku latach. To wydarzenie sprawiło, że sprawca się przestraszył i nie zaatakował żadnej kobiety aż do 11 marca 1995 roku. Wtedy zamordował 32-letnią prostytutkę Denny Money. Jednak tym razem postanowił wrócić do swojej sprawdzonej metody. Podszedł do Meni na ulicy, zaproponował jej zapłatę i zawiózł w odległe miejsce. Poprosił ją, żeby się rozebrała. Złapał ją za włosy i kazał położyć się na brzuchu. Potem związał jej ręce za plecami. Jednak i tym razem, jak stwierdził, nie czuł się usatysfakcjonowany. Po kilku nieudanych próbach odbycia stosunku wsadził do jej ust lufę rewolweru, a po chwili. W 1997 roku Urdiales został oskarżony o serię morderstw. Proces trwał wiele lat. Obrońcy starali się podważyć poczytalność oskarżonego. Szereg badań psychiatrycznych i obserwacji sprawiły, że proces ruszył 8 maja 2002 roku. Trwał do 30 maja. Sąd skazał sprawcę morderstw na karę śmierci, ale w 2003 roku zmieniono ją na karę dożywotniego pozbawienia wolności.
Był to czas, kiedy gubernator Illinois wstrzymał wszystkie 167 kar śmierci. Stało się to po tym, kiedy specjalne śledztwo wykazało, że wśród osadzonych w celi śmierci co najmniej kilku okazało się niewinnych. Aby nie ryzykować, postanowiono wstrzymać wykonanie egzekucji, a następnie zamieniono te kary na karę dożywocia. Ale Andrew Urdiales nie uniknął najwyższego wyroku. Po uprawomocnieniu się wyroku w Illinois, sąd w Kalifornii skazał go za morderstwa popełnione na tamtym terenie. 5 października 2018 roku Urdiales został przewieziony z więzienia w Illinois do San Quentin. 2 listopada 2018 roku popełnił samobójstwo. To historia niezwykle brutalnego przestępcy. Seryjny morderca zabił również siebie. Mam nadzieję, że ta historia również Was zaciekawiła. Ja z mojej strony zapraszam Was na kolejne podcasty. Najbliższy już w czwartek o godzinie 20. Życzę Wam bezpiecznego i spokojnego tygodnia w tych niepewnych czasach. Do usłyszenia.